W sobotę siódmego lutego Kozienicki Dom Kultury po raz pierwszy w tym roku zorganizował jednodniowo otwarte warsztaty literackie. Spotkanie odbyło się w punkcie informacji turystycznej K D K i zgromadziło osoby, dla których pisanie jest ważną formą twórczej ekspresji, zarówno autorów z doświadczeniem wydawniczym, jak i tych stawiających pierwsze kroki w świecie literatury. Warsztaty te to stały element oferty Kozienickiego Domu Kultury, skierowany do wszystkich, którzy chcą doskonalić swoje umiejętności pisarskie. Tradycyjnie już udział w nich wzięli członkowie grupy poetyckiej Erato, działający przy K D K. Obecni byli także z ramienia placówki instruktorka Aleksandra Sitnik oraz opiekun grupy doktor Adrian Szary, który prowadził poprzednią edycję warsztatów i od lat aktywnie wspiera rozwój lokalnego środowiska literackiego, dzieląc się swoją wiedzą i doświadczeniem. Tym razem prowadzącą sobotnie spotkanie była Izabela Pisarska, znana również jako Izabela M. Krasińska, autorka kilkunastu powieści, polonistka, nauczycielka i bibliotekarka związana z Radomiem.
Tutaj troszkę będziemy bawić się i poezją, i prozą. Przede wszystkim będziemy bawić się słowem. Chcę tutaj pokazać, że za pomocą słowa można wyczarować piękne rzeczy. Nie tylko w poezji, ale też chciałabym, bo tutaj głównie uczestnicy to należą do kółka poetyckiego, ale chciałabym im pokazać, że proza również jest piękna, również jest wartościowa. Mam nadzieję, że będziemy się i dobrze bawić, i uczyć, i obie strony będą, że tak powiem, zadowolone. To jest najważniejsze.
Uczestnicy mieli możliwość pracy nad tekstami poetyckimi i prozatorskimi, dzielenia się swoją twórczością oraz otrzymania konstruktywnych opinii. Pisarka opowiadała także o własnej drodze literackiej, przybliżyła uczestnikom etapy powstawania książki oraz poprowadziła praktyczne ćwiczenia pobudzające kreatywność i wyobraźnię. A jak ta proza i poezja mają się w dzisiejszych czasach?
Wiadomo, największym zagrożeniem jest obecnie sztuczna inteligencja, która przenika już do wszystkich dziedzin naszego życia, do pisarstwa, z tego co wiem, również, ale wciąż broni się papierowa książka, to mogę potwierdzić jako autorka i jako bibliotekarka. Papier się wciąż broni, też te autentyczne historie, które są tworzone bez oczywiście użycia sztucznej inteligencji, też wiodą prym, więc jestem spokojna o to, że książka przetrwa. Były e-booki, audiobooki, to wszystko pięknie się razem łączy, ale myślę, że jeszcze długo, długo będzie czytelnik, odbiorca chciał mieć do czynienia z tą prozą i poezją, które są tworzone z serca, nie poprzez jakieś właśnie takie dodatki, nie poprzez A I.
Jakie nasza rozmówczyni ma rady dla tych, którzy piszą, a brakuje im odwagi, by podzielić się z innymi swoją twórczością?
Przede wszystkim chyba nie warto pisać do szuflady. Ja uważam, że nawet beta czytelnicy, beta czytelnicy to są te osoby, którymi czasami dajemy nasze teksty jeszcze zanim pójdą gdzieś w szeroki świat do wydawcy.
A ja zawsze mam taką metodę, że kończę książkę i wysyłam ją od razu do wydawcy, dlatego że on powie mi wprost, czasami może mało subtelnie, czy to, ten tekst się nadaje. Nasi bliscy czasami powiedzą nam to, żeby nam nie zrobić przykrości, że to jest dobre, a wydawca musi wiedzieć, czy to się sprzeda. Więc dla mnie to jest największy feedback, taka odpowiedź, że jeśli wydawca to chce, to znaczy, że to jest wartościowe i to przede wszystkim w tym trudnych czasach, w tym trudnym świecie, gdzie książka jednak musi walczyć o swoją pozycję w porównaniu z innymi dziedzinami kultury, stanowi taki, no, taką odpowiedź, że jeśli wydawca to chce, to znaczy, że będzie, będzie to też chciał odbiorca w takim szerokim rozumieniu.
Miłośnikom poezji i prozy życzymy więc odwagi, zadowolenia ze swych twórczych działań i samych sukcesów.